Witam wszystkich. Dzisiaj jest kolejny dzień pracy. Rano pokazałem grykę. Teraz zwożę słomę. Wożę po trzy beleczki. Wszystko jest tutaj blisko koło domu. Beleczki F I sto sześćdziesiąt. Tutaj jestem na tym życie, które miało być na kiszonkę. Tutaj są te trawy powsiewane. Może coś z tego będzie, może będzie z tego jakaś łąka na tych gruntach ornych. Zobaczymy. Poczekamy jeszcze tutaj chwilę. Gdzieś w tym tygodniu byczki będą tutaj wpuszczone. Zobaczymy, jak zrobią robotę z tym. No i jak to podbija. Także sytuacja na dzisiaj wygląda tak. Paliwa poszło mi ze dwadzieścia pięć litrów około. A zwiozłem już dwadzieścia dwa, trzydzieści sześć belek pod dom. I wszystkie pola są tutaj blisko, w promieniu jednego kilometra można powiedzieć. I wszystko już tam y, zwożą. Tutaj jeszcze leżą tam koło tych krzaków y, osiem belek. Nie wiem, czy je widać. Widać tam. To już się tam przy drodze złożyłem na wypadek wszelki, gdyby słomy było za dużo i miałaby iść do sprzedaży. Także tyle na chwilę obecną. Na razie. Powodzenia.